To był mój tort?
Nie, to był mój tort.
Co? A dlaczego tam jest 6 lat?
No bo nie było innych świeczek. Wiecie co, ja idę do szkoły, bo się zaraz spóźnię. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Tak, właśnie skończyłam 17 lat. I można powiedzieć, że jest to dosyć poważny wiek. Szczerze, sama sobie nie zdaję z tego sprawy, że jestem aż tak stara. <laughs> Ale w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak wyglądała moja impreza, jakie dostałam prezenty oraz wiele, wiele innych rzeczy, które sami będziecie musieli zobaczyć. Oglądajcie.
Niech żyje nam! A kto? Hania!
No dobra, impreza. W tamtym roku zrobiłam mega imprezę, chyba było 30 osób albo więcej, no nie wiem, w każdym razie to wszystko było na odcinku, który możecie sobie jeszcze teraz obejrzeć, ale w tym roku się powstrzymałam. Dlatego, że 17 to taki dziwny wiek, bo jest pomiędzy 16, która jest już takim, powiedzmy, wkroczeniem w bardziej poważny wiek, i 18, czyli dorosłością. No i stwierdziłam, że imprezy to strasznie dużo zamieszania, trzeba zorganizować wszystkich gości, jedzenie, miejsce i naprawdę jest to dużo stresu i problemów, więc jednak tej imprezy postanowiłam, że nie zrobię. Szczerze, na początku sama troszeczkę zapomniałam o moich urodzinach, bo nie wiem, jakoś tak całe zamieszanie ze szkołą i tymi sprawami spowodowało, że po prostu o tym nie do końca pamiętałam. Ale na szczęście moja rodzina nie zapomniała, a moja siostra postanowiła, że skoro nie chce wydawać kasy na prezent dla mnie, przygotuje mi tort urodzinowy. W ramach też odwdzięczenia się za to, że ja zrobiłam jej tort na jej 14 urodziny. A oto tort urodzinowy, który przygotowałam Amelce. I jak oceniacie moje zdolności cukiernicze? Ja myślę, że tutaj wszystko wyszło świetnie, bardzo realistycznie i myślę, że wszystko tutaj styka. Także zobaczcie, jak jej wyszło.
Gotuj z Amelką.
W tym roku postanowiłam, że to ja zrobię mojej siostrze tort urodzinowy. Bo ona mi zrobiła w zeszłym. No, problem jest taki, że zupełnie nie potrafię ani piec, no gotować jeszcze okej, ale piec jakieś ciasta tak dalej, nie. A! Jezu, poparzyłam się! Ła, Jezu, tego nie zaplanowałam, no.
Wszystkie elementy już gotowe, teraz czas je tylko złożyć w całość. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Uwaga, to nie jest mój mocz, jeśli o to pytacie. Jak coś, to to jest sok mango marakuja i będę nim nawadniać biszko. <laughs> Teraz zakładamy krem. <laughs> Dobra. Ej, porobiły mi się grudki na tym kremie. <laughs> Jeszcze my następną maskę. Ojej, <laughs> rozwala się. Oj. Oj. Ej nie, stop. Dam jeszcze raz to trochę. Ej nie, <laughs> dobra, chyba trochę za mało kremu dodam. <laughs> Trzeba trochę dodać. <laughs> O Jezu. Okej, tak, bik. Jezu, teraz wszyscy mi będą hejtować za moje skille. Bo nie potrafię, no. Ale na pewno będzie dobre. Co ja mam teraz zrobić? Krem wyleję na to. A co mnie tam? A może na talerz to położę. Dobra, uwaga, chyba najgorszy i najtrudniejszy moment. Mimo że tamte były trudne, to to będzie jeszcze trudniejsze. Ale klops teraz poleci. <laughs> Dobra. Pyszność. Słuchajcie, w rękach mam teraz lukier plastyczny, który muszę go wymieszać i położę go na górę. <laughs> Opa! No. Czekajcie, jeszcze raz. Ej, przykleiło się. O. Ej, nie wyprostowało się.
Ojej, <laughs> ojej, ojej. Przykleiło się trochę. Dobra, zrobiłam krem, żeby porobić takie ładne bobki na górze tego kremu, tego tortu. Więc ojejku. Dobra. Może użyję tego kubka. O, no. Miałam o tym wcześniej pomyśleć. No fuj. Dobra. Pójdę umyć ręce tylko. Czas na dekorowanie. Efekt końcowy tortu zobaczycie dopiero jutro. W sensie w tym samym odcinku, tylko za chwilę. Bo jutro jej dam ten tort rano, tak żebym miała taką niespodziankę. No i mam nadzieję, że się ucieszy, no. No w końcu <laughs> dużo czasu tu spędziłam w kuchni. No, zobaczymy. Żyje nam, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto? Hania!
A teraz kwestia tego, jak minął mi dzień moich urodzin. Otóż nijak. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że ostatnio wszystkie dni mijają mi tak samo. Nie idę do normalnej szkoły i nie chodzę do normalnej szkoły, więc siedzę sobie w domu i załatwiam tam różne rzeczy, które mam do zrobienia. Uczę się, oczywiście, ale jest mi ciężej, bo nie chodzi o samą dyscyplinę, żeby się przypilnować i tak dalej, tylko nie mogę się skupić i w ogóle jakoś tak wpadają mi różne rzeczy, które muszę zrobić danego dnia i się okazuje, że w końcu nie chwyciłam na przykład za naukę, albo na naukę poświęciłam tylko 2 godziny, a to jest dosyć mało w porównaniu z tym, ile czasu się spędzało na naukę, będąc normalnie w szkole. Także muszę o to zadbać. No i w urodziny też w sumie tylko sobie siedziałam, trochę się też pouczyłam, trochę poczytałam swoją ulubioną książkę, bo to też jest moja taka tradycja. No ale jeśli chodzi o takie porównanie z tego, co było w zeszłym roku na moich urodzinach, no i ogólnie, to jeszcze jak chodziłam do normalnego liceum, to miałyśmy taką tradycję z przyjaciółkami, że no wiadomo, jak ktoś miał urodziny, no to przynosiliśmy mu świeczki i babeczkę i odśpiewałyśmy 100 lat na przerwie. Ale tym razem no nie byłam w szkole, więc też takiej rzeczy nie mogło być. Ale się okazało, że moje przyjaciółki mnie zaskoczyły, przyjechały tutaj do mnie pod dom i kontynuowałyśmy tą tradycję, bo przywiozły mi tort, także dziękuję im za to i uwielbiam je. W każdym razie, no tak, no to nie był jakiś szczególny dzień. Tak jakby zapomniałam sama o swoich urodzinach. A teraz czas, żebym pokazała Wam moje prezenty.
I tutaj robimy przerwę, bo prezentów też na razie nie mam. Ale to nie dlatego, że nikt nie chciał mi nic kupić, tylko dlatego, że ja sama nie wiem, co bym chciała. Uważam, że bez sensu jest kupować prezent, który będzie niepotrzebny, dlatego no, jak mama się mnie zapytała, co ja będę chciała dostać na urodziny, to nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Ale pomijając ten fakt, wydaje mi się, że mam już wszystko, co jest mi potrzebne i dlatego nie mogę się namyślić na to, co jeszcze bym chciała. Także mama i Amelka postanowiły mnie wyciągnąć do sklepu, żebym sobie coś wybrała. Słuchajcie, jedziemy po prezent dla mnie. <laughs> Nie wiem, co wybrać.
Coś praktycznego, może żelazko.
To jeszcze nie ten wiek, mamo.
Nie.
No dobrze, suszarkę.
Suszarkę już mam. Ja mam tyle rzeczy do włosów, że no, już mi nic więcej nie potrzeba.
To co byś chciała dostać?
Jestem za tym, żeby Hani kupić, nie wiem, proszaka.
Nie.
No to buty.
No, to akurat dobry pomysł, ale nie jesteś oryginalna.
Skarpetki.
Skarpetki na pewno.
Szalik.
Nie.
Kocyk.
Nie.
Szczoteczkę.
Słucham? Mam szczoteczkę do zębów, pastę też.
Nie wiem. Świeczki.
No,
Taki prezent się daje na Mikołajki.
klasowe Mikołajki, wiesz?
No klasowe.
Dobra, idziemy. Słuchajcie, pierwszy sklep, w jakim jesteśmy, to TK Maxx, bo tutaj są różne rzeczy i w sumie najwięcej do wyboru. Mamo,
Spa headband.
Rany.
nie nadajecie się do tej rozrywki niestety. Co to jest?
20 zł tylko.
To jest jakiś Stanley brokatowy.
$20.
Jeszcze gorzej. Masakra. Ale wiecie, że my kupujemy prezent dla mnie.
Ale to też jest dobre do filmu.
Że co?
Że my zaczniemy szukać prezentów dla siebie.
Aha.
Mamo, ty już zaczęłaś.
Ja już zaczęłam.
Super. Nie, mamo, nie wkładaj tego na głowę. Jezus Maria, jaki cringe.
O, świeczusi.
Ej, to ładnie wygląda.
Jakie słodkie.
Takie
To sweet masz, jesienne rzeczy szukałaś. Zobacz, jakie piękne.
No to jest takie...
O.
Nie.
słabe.
Nie podoba mi się. Ale świeczka może być, tylko jakaś ładna.
No.
Ej, w sumie śmieszne, tylko brzydki ma kolor.
Takiego grzyba. A to można zawsze przemalować. To będzie twoja nowa rzecz do zrobienia. Pomalowanie grzyba.
Ale ja nie chcę robić <laughs> nie będę malować grzyba.
<laughs> Będziesz.
O, a to z nimi się nie da. One co 5 sekund się rozpraszają i szukają czegoś innego. Maka znalazła jakąś dynkę.
To jest takie na movie night, Halloween.
Co ty gadasz? To ma być prezent na urodziny, a nie na Movie Night Halloween.
Ciągle się rozpraszają. W ogóle się nie potrafię skupić. A mama znalazła prezent już dla każdej osoby w naszej rodzinie i każdego znajomego, oprócz dla mnie.
Możemy iść na gierki na dół.
Trudno jest Hani kupić prezent, bo nam nie powiedziała, co dokładnie chce, więc kupimy
Zagrać w gierki.
Ale powinnyście mnie...
im rzeczy, które nam się podoba.
Nie! Powinnyście mnie znać i wiedzieć, co ja chcę. A ty mi wybierasz srebrną biżuterię, jak ja nie noszę srebrnej biżuterii.
Bo powinnaś zacząć. Ten prezent powinien być...
Nie, bo do brązowych oczu pasuje złota biżuteria.
Książki?
No.
Jezu, horrory będziesz czytała?
Oczywiście, to jest mój ulubiony dział.
Mój też. O, ja mam to w domu, ale tego nie przeczytałam.
No nawet nie zaczęłaś. Masz...
Zaczęłam, byłam w 1/3, ale potem nie miałam czasu.
Nie, Słuchajcie, misja zakończona niepowodzeniem. Niestety nie udało się znaleźć prezentu dla mnie. Ale Amelka znalazła dla siebie.
Dla mnie też nic się... Nie, dla mnie też nic nie znalazłam. Znalazłam tylko picie.
Znalazłaś soczek. A mama ty coś kupiła?
Ale są gluty. Nie wydaliśmy pieniędzy na głupoty.
Ej, chcesz hobby horsinga?
Amelka chce mi kupić.
To jest hobby horsing dla ciebie.
Nie.
Hobby horse.
Dajcie mi dojść do słowa, ludzie. Dosłownie nie było nic fajnego, więc chyba zamówię sobie prezent w internecie. To jest najlepsze rozwiązanie w naszej sytuacji. Słuchajcie, z galeriami jest taki problem, że kiedy akurat czegoś potrzebujesz, to nigdy nie możesz tego znaleźć. I mimo, że jest mnóstwo sklepów, do których zazwyczaj chodzisz, no to wiadomo, nic tam nie będzie. A kiedy nic nie chcesz, to będzie wszystko. Fajnie. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, co sądzicie o organizowaniu imprez. Czy sami takie imprezy organizujecie? Jak u Was wyglądają urodziny? Czy macie jakieś szczególne tradycje, które po prostu chcecie, żeby ciągnęły się w trakcie tego dnia Waszych urodzin? No a ja tak naprawdę jedyne, co mi zostało, to planowanie osiemnastki. No bo tak jak już wspomniałam na początku, siedemnastka to taki dziwny wiek, a osiemnastka to już jest poważna impreza i większość osób robi wtedy mega huczny bal i dosłownie wszyscy potem o tym gadają. Ale tutaj też są dwie rozbieżności, bo niektórzy robią imprezę ze znajomymi i z rodziną jednocześnie, a niektórzy robią to oddzielnie. Nie wiem, czy jestem w stanie sobie zwizualizować imprezę, na której by byli moi znajomi i cała moja rodzina, ale wszystko się okaże. Wy dajcie znać, jak wy widzicie swoją osiemnastkę, a może już ją mieliście i chcecie się podzielić, jak ona wyglądała. Nie wiem, takie są kwestie urodzinowe i to tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!